Cześć! Parę dni temu kupiłem dwa termometry panelowe z czujnikiem na przewodzie. Mają one bardzo interesująco rozwiązane zasilanie. Mianowicie zasilane są dwoma ogniwami L R czterdzieści cztery i normalnie jak na to spojrzę, to przypuszczałbym, że oba ogniwa są po prostu połączone szeregowo, więc napięcie zasilania takiego termometru wynosi no, w okolicach trzech woltów. Jako że w tej chwili te termometry nie są mi potrzebne, to wyjąłem po prostu jedną baterię, która w takim szeregowym obwodzie powinna nam całkowicie rozłączyć zasilanie tego termometru. No i przez to oszczędzać energię, tak aby jej nie marnować, bo w tej chwili nie są potrzebne. Natomiast ten termometr spokojnie pracuje także z jednej baterii, co oznacza, że te ogniwa wcale nie są połączone tutaj szeregowo, że one po prostu są połączone równolegle. No i pojawia się ciekawe pytanie, dlaczego producent to rozwiązał w ten sposób, że wymaga dwóch takich ogniw, właśnie L R czterdzieści cztery, a nie jednego, a nie jednego ogniwa właśnie tej wielkości. Czy tu chodzi o pobór prądu? No prawdopodobnie tak, albo założony czas pracy tego panelowego termometru jest tak gdzieś tam określony jako dość długi i okazuje się, że po prostu wymagane są dwa ogniwa połączone równolegle. Zmierzymy sobie zaraz pobór prądu przez ten miernik. To mam właśnie już jedną sztukę przygotowaną z okablowaniem. To sobie możemy w ogóle zamknąć. Ok, i jeśli dołączymy teraz, plus jest czerwony, ten termometr do ogniwa, no to on po prostu normalnie e, funkcjonuje. Zmierzymy sobie za chwilę pobór prądu e, tego termometru. Jeżeli on będzie odpowiednio mały, to spróbujemy zasilić taki termometr z ziemniaka. Ok, e, mamy podłączony miernik. E, ogniwa na razie odłożymy na bok, zasilacze będziemy zasilać ten termometr. Ustawiłem napięcie półtorej wolta, no ograniczenie prądu oczywiście na dwa i pół ampera. Zobaczymy, tu jeszcze musimy przełożyć na mikroampery. Zobaczymy, jaki prąd w stanie pracy pobiera ten miernik temperatury, ten termometr. No widać, że w momencie, kiedy on sampluje, dokonuje pomiaru, to ten pobór prądu chwilowo się zwiększa, ale średnio mamy około trzech do czterech mikroamperów. Szukamy pika.
W zasadzie minimum, bo źle wpiąłem. Albo dobrze, nie wiem czemu. Aha, okej. sto pięćdziesiąt jeden mikroamperów. Ym, proponuję zweryfikować to na oscyloskopie z szeregowym rezystorem na poziomie kilooma. To nam pozwoli na obserwację poboru prądu w czasie i będziemy mogli zaobserwować, jaki jest pik tutaj prądu pobierany w trakcie rejestracji. Ok, mam ustawiony oscyloskop w trybie wyzwalania normal. I tu widać faktycznie ten układ pobiera prąd w formie dwóch takich szpilek ostrych. Mam ustawione kursory, zmierzę sobie, jaki tu jest szczyt. W tym miejscu tu mamy sto pięćdziesiąt miliwoltów na jednym kiloomie, który jest tutaj w szereg. W tym miejscu to oznacza prąd właśnie stu pięćdziesięciu mikroamperów. Jest tu jeszcze taki trwający, ile? Hmm. pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, gdzieś sto osiemdziesiąt milisekund pobór prądu na poziomie czterdziestu sześciu mikroamperów, a potem jest generalnie plato przez okres przez okres ilu? No. Nie chcę puszczać w trybie roll, abym mógł zmierzyć kursorami. Albo w ogóle na podstawie podziałki. Mamy pięćset, pięćset jeden, czyli około jeden przecinek osiem sekundy. To jest okres pomiarowy tego termometru. Ok, mamy w piku sto pięćdziesiąt mikroamperów. Zobaczymy, czy pobór prądu na poziomie stu pięćdziesięciu mikroamperów z ziemniaka jest możliwy i czy to napięcie nie będzie nam przysiadać. Podłączamy. Ok, na początek zobaczymy, ile w ogóle napięcia wygenerują nam elektrody z miedzi. Będzie jedna, już sobie wcześniej przygotowałem, dwustronna płytka zero przecinek osiem milimetra, więc powierzchnia jest dość spora. Druga elektroda stalowa, jakiś fragment z mebli. Zobaczymy, jakie napięcie daje taki zespół elektrod. Jeszcze jeden krokodylek wbity w ziemniaka, którego trzeba było ciąć na pół, to spróbujemy z tej strony. Na pół, to znaczy, gdyby napięcie było zbyt niskie, uważam, że będzie zbyt niskie, nie będzie wynosiło jeden, jednego wolta.
Twardy jest, no. Twardy zawodnik. A jesteśmy tutaj na omach, to oczywiście nam wszystko skacze. O, dziewięćset miliwoltów. A, nawet wysoko. Jeszcze zwiększyć, czy raczej nie? Dobra, dziewięćset miliwoltów. Zobaczmy. Zobaczmy, jaki jest prąd zwarcia jeszcze. To może być interesujące. Może w mikroampery celujemy, albo w mili najpierw. osiemset mikro, spokojnie. To tyle prądu mamy, że wystarczy w zupełności. Dobra, e, teraz tak. To jest plus. To jest minus. Chwila prawdy. Coś tam się dzieje. Ledwo, ledwo zipie. Zobaczymy, jakie jest napięcie na ogniwie. Na naszej pięknej bateryjce z ziemnioka. No niewiele spadło, bo tam niewielki prąd pobieraliśmy w sumie, więc mamy dalej dziewięćset miliwoltów. dwadzieścia siedem stopni mierzy. Wzrasta, wzrasta. Dobra, kroimy ziemniaka na pół. Potrzebujemy trochę wyższego napięcia. Oczywiście nożem do tapet. To jest najlepsze narzędzie w kuchni. Dobra, tu elektrody będą po tej stronie. Obciągniemy ją mocniej. Eee, e, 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 ale będziemy potrzebowali czegoś takiego, aby połączyć te dwie połówki razem. Więc ta wylatuje. Ta wchodzi tutaj. Miedź. Głęboko. To nie chcę tu wchodzić, to jest... Ziemniak jest za twardy. Spróbujemy tu zrobić małą wnękę. Powinno być problemu. O. Aż przelaz na drugą stronę. Druga elektroda. Zmierzmy napięcie.
jeden osiem. Super. No, to zasilamy. Tu jest... Aha, oczywiście. Na pewno interesuje Was prąd. Mnie również. czterysta mikro. Ok, trochę mniejszy. Mamy w sumie połączenie szeregowe, więc dwie te rezystancje się dodadzą, aczkolwiek napięcie nam wzrosło, więc prąd powinien być taki sam jak w poprzednim przypadku. Jeszcze może na tym zakresie sześćset. Ok, no. Wystarczy. Wystarczy do zasilania termometru. Hmm, albo nie wystarczy. O, jest. Kontrast uległ trochę podniesieniu, prawdopodobnie z powodu zbyt wysokiego napięcia. Widać, że kontrast jest za duży. Zobaczmy, jakie jest napięcie. Gdzie jest ta magiczna końcówka? jeden przecinek siedem wolta i spada, kiedy termometr prawdopodobnie dokonuje pomiaru. Włączymy sobie oscyloskop w to miejsce zamiast miernika. Zobaczymy, jak to wygląda na oscyloskopie. Oczywiście nic nie widać. No, ale teraz lepiej. Jak widać, mamy taki spadek, dokładnie o takim samym charakterze, jak wyglądał pobór prądu. Wejdziemy na podstawę dwadzieścia milisekund, będziemy mieli normalne wyzwalanie. Gdzie jesteś? Jeszcze muszę Cię znaleźć. Wyzwoli czy nie wyzwoli? Chyba za mały spadek. Nie, powinien wyzwolić. Wyłączymy filtrowanie szumów. O, i tu mamy taki sam charakter, czyli prawdopodobnie tutaj cały czas pobieramy te cztery mikroampery. W tym miejscu ten prąd tam wzrastał do około czterdziestu mikroamper. Tu mamy sto pięćdziesiąt mikroamperów, więc napięcie siada, bo rezystancja wyjściowa, wewnętrzna tego ogniwa jest po prostu no, kiepska. No i dalej mamy cztery mikroampery i to się powtarza, jak widać. Ok, to by było na tyle. Dzięki, pozdrawiam, hej!